Ale tu chciałem wam ten domek jeszcze pokazać. To hałas jest, nie? Ale chciałem wam ten domek pokazać z mojej pięknej hulajnogi. Gościu tu jeszcze nie powystawiał dużo tych rzeźb, nie? Znaczy tych, ogólnie tych, kurde, wszystkich tych. Ale tutaj gościu ma masakrę, nie? Jak ja tu nieraz przyjeżdżałem, to ma cały dom, koło całego domu ma powystawiane takie różne rzeczy, nie? Także gościu ma manię, nie? Taką chyba na punkcie tego, zobaczcie sobie. A? Mówię, wiem, że w Polsce to nie jest popularne święto, nie? Ale tutaj to jest, kurczę, tu jest dosyć popularne, nie? On tego ten. Tu ma takie małe pstryczki, ale on tego będzie miał cały dom, nie? Bo kiedyś tam, żeśmy tu byli, to on mówi, że wszystko sam sobie robi, nie? Nie, to jest popieprzone, nie? To co to wygląda takie popieprzone troszeczkę, nie? Popatrzcie tutaj. To chyba najbardziej popieprzony ten jest, taki człowieczek, nie? Ten wygląda realnie, jak żywy, kurde. <laughs> Tam jest jeszcze jakaś babcia, nie? No, ale tamte to, kurde, mówię. Najbardziej popieprzony to jest chyba ten człowieczek, nie? A tam jakiś piesiu nawet idzie, żeby mi pies nie zjadł. Dobra, lecę stąd. Lecę dalej.